Takie analizy numeryczne no przede wszystkim będą pozwalały nam na stworzenie takich modeli parametrycznych, dzięki czemu będziemy w stanie w sposób ręczny czy automatyczny zoptymalizować parametry takiej anteny, tak żeby osiągnąć to, co chcemy, żeby ta antena sobą reprezentowała. Zmiana parametrów w czasie rzeczywistym pozwala nam na obserwowanie, jak wymiary geometryczne, parametry materiałowe, umiejscowienie takiej anteny będzie nam wpływało na jej parametry charakterystyczne, czyli tutaj powiedzmy dopasowanie impedancyjne, jej charakterystykę promieniowania. Tak więc będziemy w stanie zweryfikować, czy wszystkie te parametry będą zgodne z założeniami, czy powiedzmy wrażliwość których parametrów będzie istotna z punktu widzenia na przykład wytwarzania takiej anteny. Jeżeli chodzi o ogólnie symulację, to tutaj korzystając z metody elementów skończonych, ja może tak wyświetlę cały ten slajd. Musimy uwzględnić złożoność elementów, które chcemy symulować. Tutaj skupiamy się wyłącznie na antenach. Na tym slajdzie tutaj też widzimy powiedzmy jakieś płytki drukowane, układy scalone. To również jeżeli chodzi o analizy z użyciem powiedzmy tego flagowego solwera H F S S, który jest no, takim flagowym produktem, jeżeli chodzi o analizy pola elektromagnetycznego w ujęciu wielkich częstotliwości przez firmę Ansys, to tutaj mamy dowolność, jeżeli chodzi o tą symulację, natomiast tym tematem, który, na którym się skupiamy, to są właśnie anteny. I teraz trzeba zwrócić uwagę na złożoność takich symulacji. Jeżeli, tak jak pokazywałem na poprzednich slajdach, będziemy symulować pojedynczą antenę, no to wszystko jest w porządku, powiedzmy wymiary geometryczne tej anteny w porównaniu do długości fali, przy której analizujemy taką antenę, no będą na tyle, powiedzmy ten stosunek będzie na tyle niewielki, że będziemy w stanie w skończonym czasie, w skończonych zasobach przeliczyć taką antenę. Natomiast jeżeli będziemy zwiększać wymiary geometryczne, gdzie ta długość fali, a musimy pamiętać o tym, że siatkując taki element, czyli tutaj korzystając z tej metody elementów skończonych, musimy zapewnić, żeby było chociaż kilka tych komórek elementów skończonych w długości tej fali. No okazuje się, że jest problem i no, sama symulacja z wykorzystaniem metody elementów skończonych może być niewystarczająca, dlatego tutaj powstały takie technologie komplementarne, które uzupełniają tą naszą metodę elementów skończonych, pozwalając właśnie na symulację w większych scenariuszach, gdzie już mamy do czynienia z setkami czy z tysiącami długości fali, jeżeli mówimy o takim wymiarze elektrycznym elementów, które symulujemy.
I główną cechą takich symulacji właśnie, gdzie, nie, gdzie mamy właśnie taką dużą dysproporcję pomiędzy wymiarem elektrycznym a długością fali, przy której chcemy symulować, to jest niesiatkowanie tej przestrzeni pomiędzy tymi elementami. I tutaj w zależności od danej technologii mamy takie trzy flagowe technologie, to jest Physical Optics, Integral Equation oraz S B R plus. W zależności od technologii to przybliżenie będzie realizowane w inny sposób. To, na czym my będziemy się skupiać, jeżeli chodzi o symulację w bardzo dużych skalach, to jest technologia S B R plus, która nam odwzorowuje propagację fal elektromagnetycznych za pomocą techniki śledzenia promieni. Czyli tutaj stosujemy taki zabieg, gdzie tą falę elektromagnetyczną będziemy symulować za pomocą promienia, nazwijmy to promienia takiego świetlnego, który trafiając na element znajdujący się na drodze tego promienia, no będzie w jakiś sposób z nim oddziaływał i tutaj będzie dochodziło albo do odbicia, albo do pochłonięcia takiego promienia. Jeżeli kilka promieni spotka się w tym samym punkcie, no to będzie tutaj dochodziło do interferencji. Tu oczywiście to odwzorowanie, czy ta fizyka, która gdzieś dzieje się na tych powierzchniach elementów, ona jest bardziej złożona i no, są tutaj pewne współczynniki korekcyjne i powiedzmy metody, które pozwalają nam na uwzględnienie takich niuansów, jak na przykład indukowanie się prądów w takich powierzchniach. Tak więc te efekty wszystkie są uwzględniane. I to, co jest ważne, to nawet mając bardzo dużą skalę, czyli bardzo duży obiekt pod względem elektrycznym, rozmiarem elektrycznym, no jesteśmy w stanie tutaj przy skończonym czasie i skończonych zasobach przeliczyć. I nawet jeżeli chodzi o właśnie takie bardziej skomplikowane scenariusze, jesteśmy w stanie tutaj bardzo szybko uzyskać wyniki w kilka minut, może kilkanaście minut jesteśmy w stanie wykonać taką symulację. Tutaj przykładem na tym slajdzie po lewej stronie antena reflektorowa. Ta antena, ona tutaj kilka minut się liczy, tak więc spokojnie jesteśmy w stanie to przeliczyć. Tutaj też można zwrócić uwagę, że to jest taka symulacja hybrydowa, gdzie część, powiedzmy, tego promiennika, tutaj anteny rożkowej jest zaprojektowana metodą elementów skończonych i jako właśnie takie źródło tych promieni jest przekazywana do symulacji z użyciem technologii śledzenia promieni i dalej już te promienie, one tutaj dochodzi do interakcji na powierzchni tej anteny reflektorowej i możemy uzyskać parametry elektryczne, charakterystykę promieniowania takiej anteny.
Technologia ta pozwala nam na, tak jak wspomniałem, symulację dużych obiektów pod kątem rozmiaru elektrycznego, uwzględniając wszelkiego rodzaju niuanse związane właśnie z krawędziami. Tutaj w szczególności jeżeli chodzi o krawędzie, to one tutaj najbardziej będą oddziaływały na zachowanie się tych fal elektromagnetycznych względem powiedzmy tych fal czy, czy promieni symulowanych, gdzie te dodatkowe elementy musimy uwzględnić tak, aby uzyskać dokładne wyniki. Dodatkowo jesteśmy w stanie łączyć te symulacje w domenie elementów skończonych, symulacje z użyciem tych technik komplementarnych, czyli S B R plus, razem z symulacją obwodów radiowych. Mamy tutaj dedykowany symulator, który bezpośrednio łącząc się z tą metodą elementów, czy powiedzmy z solverem H F S S, jest w stanie pobrać wyniki, które reprezentują nam nasz fizyczny model, który symulujemy, i jesteśmy w stanie za pomocą właśnie symulacji obwodowej podpiąć do tego naszego modelu jakiś układ funkcjonalny. Tutaj przykład układu wejściowego dla odbiornika i przykład symulacji nadajnika modulatora Q A M szesnaście wraz z konstelacją, która się tutaj wyświetla, oraz widmem sygnału, który w rezultacie uzyskujemy. Tak więc uzupełniając te metody elementów skończonych, gdzie symulujemy rzeczywiste obiekty, jesteśmy w stanie uzupełnić o tą warstwę praktyczną, która będzie nam jakieś sygnały rzeczywiste dostarczała do tego naszego układu i odwrotnie też możemy część odbiornika również tutaj zamodelować i na tej podstawie uzyskać no, odwzorowanie takie pełne naszego urządzenia, które chcemy zaprojektować. To tworzy nam takie kompletne rozwiązanie do analizy anten. Tutaj dodatkowo uzupełniając oprogramowanie E M I T, o którym będzie w kolejnej części mówił Sean, jesteśmy w stanie też zbadać interakcje pomiędzy system, pomiędzy różnymi systemami, które działają na różnych częstotliwościach, czy nie będzie dochodziło tutaj do interferencji jakiegoś sprzężenia, którego nie chcielibyśmy, aby powiedzmy negatywnie wpływało nam na nasz odbiór czy, czy, czy nasz, nasze nadawanie. Tak więc jesteśmy w stanie uzupełnić to powiedzmy o interakcję pomiędzy różnymi systemami.